Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego listopada.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. Po ostatnim odcinku została mi w pamięci skrzyneczka A W P Master. Jest to skrzyneczka, która rzuciła nam A W P wartą ponad dwieście złotych, ratując praktycznie no cały odcinek, znaczy później to już jakoś tam nie do końca dobrze poszło, no ale ona uratowała po prostu tamtą część odcinka, że już praktycznie nic nie mieliśmy, a dzięki tej skrzyneczce się to udało. Jest to skrzyneczka za czternaście czterdzieści, czyli naprawdę mega tania skrzynia, która rzuciła A W P wartą dwieście czternaście, dokładnie ta A W P. Jest to skrzyneczka z samymi A W P-kami i ogólnie jest tutaj siedem procent szans na trafienie A W P. Reszta jest na Famasa, czyli dziewięćdziesiąt trzy procent. Zobaczymy, jak pójdzie nam z tą skrzyneczką. Tutaj mamy nasz ekwipunek, widzimy w sumie po tym, co będziemy później sprzedawać. No i zaczynamy. Zaczynamy odcineczek. Myślę, że zrobimy, pootwieramy chwilę normalnie, później jakaś bitwa, później znowu może normalnie, nie wiem, nie będzie, będziemy to po prostu na bieżąco testować. Mam nadzieję, że utrafimy jakąś fajną A W P i że w ogóle... O, jest! Dobra, sam początek i już mamy A W P Hyper Beast w stanie field tested, czyli sto dwadzieścia jeden złotych jest warta taka A W P. Super, już coś mamy, moi drodzy, już coś mamy. Okaże się dzisiaj, że ta skrzyneczka jest faktycznie zbagowaną skrzynią, która może być skrzynią tak zwaną ratującą odcin-, odcinki. Ostatnia deska ratunku, no bo tamten odcinek uratowała. Zobaczymy, czy to faktycznie działa, czy po prostu mieliśmy dużo szczęścia. A W P boom! Przypominam, że tu jest siedem procent szans na trafienie czegokolwiek, znaczy czegokolwiek, na trafienie A W P. Więc tak, mamy A W P boom wartą trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Bardzo, ale to bardzo mocny drop. Aktualnie mamy te dwie A W P-ki, mamy jeszcze dwieście dwadzieścia sześć złotych. Czekajcie, gdzieś kliknąłem, teraz musimy chwileczkę odczekać, żeby mnie zweryfikowało, czy nie jestem jakimś botem, co atakuje stronę. Mm. Dobra, otwieramy dalej, otwieramy dalej. Na razie sytuacja jest mega, mega dobra. Na pewno lepsza niż na starcie, więc otwieramy dalej. No i zobaczymy, no dzisiaj powinna jakaś koska z tego być, jeśli to będzie dalej tak funkcjonowało, że jeśli jeszcze jedna W P, słuchajcie, jeszcze jedna W P i naprawdę robota na ten odcinek może już naprawdę być bardzo dobrze zrobiona i będziemy walczyć wtedy o dodatkowe, o dodatkowe kostki już tak zwane, czyli wiecie, że główna kostka już tam zdobyta, a my walczymy jeszcze dalej o kolejne i to naprawdę czasami się udawało zdobyć, no te trzy kostki A W P Asimov, kurczę, nasuwa już się w ten sposób, że mogło wypaść. A W P Asimov w ogóle w tej skrzyni występuje tylko w jednym stanie, jest to trzysta sześćdziesiąt sześć złotych, Battle Skirt. Ej, czyli trafiliśmy najlepszą A W P z tej skrzyneczki. Bardzo możliwe, no nie? Tak jest, tak jest. To jest najlepsza, znaczy naj, najwięcej warta A W P w całej tej skrzyneczce. Więc udało się nam ją utrafić. No mega, mega farta mieliśmy. Zobaczymy, jak będzie dalej. Już jedne z ostatnich otwarć tutaj lecą, a my niestety nie mamy w tym otwarciu kolejnej A W P, więc ostatnie otwarcie trzech skrzyneczek. Zobaczymy, czy pojawi się tutaj A W P No nie wiem jakie, nawet nie wiem na jakie się nastawiać. No najlepiej bumka, no nie? Jeśli jest najlepsza, to bumka. Przelatuje Asimov dosyć mocno. Się tutaj nasuwał, ale niestety nie wypadł. Niestety nie wypadł bardzo mocno. Ten Asimov się tutaj naprawdę nasuwał. No i co? Brakuje nam złoty dziewięćdziesiąt osiem. Ja myślę, że pójdziemy sobie w event. Czekajcie na generator. Mogę pięćset czy sto tysięcy punktów. pięćset osiemdziesiąt pięć klejnotów sobie damy. Kupujemy tutaj skrzyneczkę i zobaczymy, co nam wypadnie z tej skrzyni za te klejnoty. Jest złoty pięćdziesiąt dwa, no nie, czterdzieści sześć groszy nam brakuje, żeby tutaj udało się nam ten, ee, czekajcie, dzienny bonus, kliknijmy sobie, otwórz skrzyneczkę, klikamy sobie, otwórz skrzynię, zobaczymy, no daily bonus, może, ej, czekajcie, czekajcie, coś z tego może i będzie, coś z tego może i będzie, z tego dziennego bonusu, trzy złote, jest! Dobra, super, super, nawet lepszy skin niż z klejnotów z dziennego bonusu, który codziennie można otwierać. A żeby wygrać PaySafeCard, napisz, co jadłeś lub jadłaś na śniadanie i liczbę od jednego do pięciu. Dobra, klikamy sobie, ostatnia skrzyneczka i co tutaj będzie? I to kurde, no. Neon Noir mógł się nasunąć, ale niestety nie miał takiej ochoty, a już to fajnie się naprawdę wszystko nasuwało. No i co, mamy te dwie awupki, lecą sobie na sprzedaż pięćset siedem złotych, czyli naprawdę mega, mega dużo, bo sama skrzyneczka z kosą to jest pięćset sześćdziesiąt, więc tutaj już naprawdę niewiele brakuje. Może spróbujmy kontrolę. Myślę, że takie pięćdziesiąt siedem złotych możemy za tyle stworzyć skrzyneczkę na kontrolu. Za więcej nie chcę. Chciałbym, żeby w tej skrzyneczce znajdował się A W P K, Safari Mesh, a drugim skinem, którego byśmy chcieli, no to będzie skinek, czekajcie, mówiłem, że ile przeznaczymy? pięćdziesiąt siedem złotych? To jest za, nie no, sto pięćdziesiąt w sumie, sto pięćdziesiąt, dobra. M cztery warta sto pięćdziesiąt, chyba że wiecie, nie wiem jakie szanse będą przy... Oj, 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 oj. Czekajcie, otwórz za... Nie, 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 dobra, spina się, spina się. pięćdziesiąt siedem mówiłem, tak? Nie, no może być, może być, nawet bym poszedł y, po, po to, że w tej skrzynce było trzydzieści pięć procent szans na to, że wypadnie ta M cztery w tej skrzyni, którą stworzyliśmy. Dobra, otwieramy to, jeśli wypada M cztery, no to w tym momencie lecimy sobie po pierwszą kostkę i mam nadzieję, że po prostu tak będzie. G cztery Skins, proszę cię, dopisz szczęściem i lecimy po kostkę numer jeden. No niestety nie dopisał szczęściem, więc nie lecimy aktualnie po kostkę numer jeden, walczymy, walczymy dopiero o kostkę numer jeden, sto dwa złote bitewka, chętnie dołączę. jeden na jeden, pięć skrzyneczek. Retro Assault, dosyć podobne skrzyneczki jak otwieraliśmy w ostatnim odcinku tak naprawdę, bo te są po dwadzieścia złotych, M cztery też dwadzieścia złotych, Retro Assault dwadzieścia złotych, High Five też, tylko nie wiem jak jest Move Like a Boss, nie pamiętam, że tośmy to skrzyneczkę otwierali, no ale też być może ona też się do tego kwalifikuje. Zobaczymy po trafach, no nie będzie mniej więcej widać, czy zapamiętałem coś. Nie no, chyba tej skrzyneczki nie było. Kałaszek, niestety gorszy. No nie są tu najlepsze skiny, ale aktualnie chyba przegrywam, czy nie? No jest szansa, że przegrałem. Jak to się prezentuje?
osiem groszy. Słuchajcie, dokładnie osiem groszy. Przez taką różnicę przegraliśmy tą bitwę. osiem groszy różnicy. Nie no, nie możemy tego zaprzepaścić absolutnie. Trzeba to po prostu rozegrać w jakiś mądry sposób, nie lecieć głupio i po prostu tracić. Więc ja bym poszedł skrzyneczkę, którą naprawdę lubię. Jest to Dodge. Ona raz ze mną współpracuje, raz nie. Miejmy nadzieję, że w dzisiejszym odcinku to będzie akurat taki dzień, kiedy ta skrzyneczka ma ochotę współpracować. Będzie to bitwa jeden na jeden. Nie chcę robić większej, ponieważ no, chciałbym tą kostkę zdobyć, nawet jedną, ale chciałbym, żeby w ogóle w dzisiejszym odcinku ta kosa się pojawiła, więc dlatego obstawiamy na razie bitwę jeden na jeden i mam nadzieję, że poleci po prostu jakaś naklejka powyżej stówy plus jakieś kolejne naklejki i się, wiecie, zrobi z tego mega, mega fajna bitwa. No bo ta skrzyneczka, nie oszukujmy się, nie oszukujmy się, ale pokazywała mi takie naklejki. Był moment, że naklejka za naklejką leciały, wiecie, tam stuwa, osiemdziesiąt złotych, tyle były warte, no nie? Więc no są tutaj możliwości jak najbardziej, tylko ta skrzyneczka z ostatnimi czasy, tak raz zadziała, raz nie, ale miała taki moment, że cały czas działała, więc różnie to z nią jest, dlatego po prostu postanowiłem, że w tym odcinku to przetestujemy. No i czekajcie, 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 sto pięćdziesiąt, no jest, kurde, zaczęła współpracować, mówiłem, że ona raz współpracuje, raz nie, no i w dzisiejszym odcinku chyba wychodzi na to, że współpracuje. Więc zobaczmy ostatnie naklejki, czy tutaj się nic nie zmieni. Dobra, <laughs> nic się nie zmieniło, więc wypada nam łącznie szesnaście skinów. trzysta dwadzieścia trzy złote są warte. szesnaście skinów. Czyli tak, sprzedajemy jedną stronę skinów plus cztery skiny. Więc tak to by się prezentowało. Jest pierwsza strona, jest pierwsza strona. Więc tak, jedna strona, yy, szesnaście, tak? Plus cztery, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. No i to się zgadza jak najbardziej. Zgadza się jak najbardziej. pięćset siedem, więc wróciliśmy w sumie. Wróciliśmy do momentu, w którym praktycznie rozpoczęliśmy walkę o kosę, bo wcześniej, wiadomo, walczyliśmy ze skrzyneczką. Więc tak. Mm, może pójdźmy jeszcze raz to? Kurczę, zadziałało. Skrzyneczka może ma ochotę właśnie dzisiaj działać. Nawet jeśli się nie uda, no nie? To i tak będziemy w lepszej sytuacji niż przed rozpoczęciem samej bitwy, więc ja spróbuję. Ja spróbuję i jestem chętny na kolejną bitwę z udziałem skrzyneczki Dodge, więc zobaczmy, co tym razem ta skrzyneczka dla nas przygotuje. Chwileczkę również zaczekamy, może znowu trafi się jakiś przeciwnik, który będzie miał ochotę e, tutaj z nami powalczyć. Jeśli nie, już klikam sobie guzik tutaj e, przywołania bocika. No i zobaczymy, kto tutaj zostanie zwycięzcą, czy ja, czy bot i czy poleci jakaś naklejka za powyżej stóweczkę, bo może właśnie ta skrzyneczka jest odpalona, tak jak w tym e, odcinku takim e, premierowym, nie wiem jak to nazwać, takim początkowym, e, którym właśnie zaczęliśmy z tą skrzynką działać. Było pięknie, naprawdę było pięknie.
I mam nadzieję, że te czasy po prostu powrócą w dzisiejszym odcinku, więc zobaczmy. No nie, no to było trzydzieści, nie, dwadzieścia sześć złotych. Widzieliśmy tą naklejkę w bitwie poprzedniej. Absolutnie nie jest to jakoś mega mocna naklejka. Przeciwnik to chyba jaja sobie robi, tak powiem <laughs> szczerze, jaja sobie robi, bo ona, no dobra, coś tam trafił w końcu, no ale on sobie tutaj żarty ze mnie zaczynał robić, on specjalnie <laughs> postanowił, że tutaj nic nie trafia i nic nie będę miał od niego. No ma chociaż tą jedną naklejkę, ale gościu, postaraj się troszeczkę, może nie jakoś mega mocno, żeby mnie nie rozwali. O, siedem, no i jest fajna naklejka, tylko kurczę, ten przeciwnik, ten przeciwnik się w ogóle nie starał, naprawdę. Zobaczmy na wartość samych skinów, myślę, że przez przeciwnika to nie będzie jakoś ultra mega dobrze. No właśnie, no i ten przeciwnik, wszystko ten przeciwnik, moi drodzy. Ponownie mamy do sprzedaży szesnaście skinów, więc lecimy sobie z tym. O, wleciały już mi te skiny, pierwsza strona jak najbardziej, plus raz, dwa, trzy, cztery. Nie leci to na sprzedaż tych dual beretek. Ej, stać nas na skrzyneczkę z kosą. Nie spodziewałem się tego, naprawdę totalnie się tego nie spodziewałem, ale nastał moment, że no stać, więc kurczę, ja jest, lubię takie bezpieczne odcinki, więc zobaczmy, z jaką kosą dzisiejszy odcinek kończymy. Ja wam jeszcze tylko przypominam, że po wejściu na stronę możecie kliknąć doładuj i wpisać sobie kod WOWKET. On dodaje wam pięć procent więcej przy doładowaniu i mi skrzyneczkę Milspec na start, więc to jest naprawdę super opcja. Dodatkowo dostajecie klejnoty, macie wiele metod płatności i należy pamiętać, że na stronie można grać od osiemnastego roku życia. Więc tak, zaczynamy tutaj z otwieraniem tej skrzyneczki. Można się przyjrzeć tutaj koskom, są przeróżne, no wiadomo, większość są te tańsze, no ale mogą się utrafić te naprawdę bardzo, bardzo dobre. Więc klikamy i zobaczymy, jakim, jaką kosą dzisiejszy odcinek się kończy i dzisiejszy odcinek kończy się kosą Navaja Knife Safari Mesh. Nie jest to najmocniejsza kosa, no ale jest to kosa, która została zdobyta w dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.